Witam serdecznie, Roman Młodkowski. To jest czas na dłuższą rozmowę w telewizji Biznes24, a dłuższą rozmowę dziś poświęcimy hasłu, które mam nadzieję nie znudziło się wam, drodzy widzowie, jeszcze, bo jest ważne i będziemy z nim żyć przez lata. Transformacja energetyczna i jak ją dobrze przeprowadzić. Dziś naszym gościem jest Artur Sarosiek, prezes zarządu Energy Solutions. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Strasznie, im więcej się rozmawia w naszym studio o energii, tym bardziej w sumie skomplikowane to się robi. Bo w pierwszej warstwie to OZE mają dać tańszą energię, ale potem się okazuje, że przez OZE energia musi być droższa. Musimy się nastawiać, to w trakcie szeregu rozmów ustaliliśmy sobie na to, że energia będzie coraz droższa, mimo że czynimy wielkie wysiłki, żeby zużywać jej coraz mniej. No i to wszystko zaczyna wyglądać jak rodzaj takiej kwadratury koła albo jakichś takich niemożliwych schodów, które idąc cały czas w górę spotykają się ze sobą. No spróbujmy to może jakoś rozładować. Ile właściwie teraz kosztuje prąd nie dla wielkich korporacji, jakichś takich przemysłowych odbiorców, ale dla takich usługowych, średniej wielkości i mniejszych firm, które funkcjonują na rynku i stanowią jego przytłaczającą większość?
Jasne. No, na pewno trzeba rozróżnić kwestię związaną z tym, co my kupujemy, do czego jesteśmy też zmuszeni jakby z punktu widzenia taryfikacji, bo jeżeli chodzi o możliwości zakupu, to średnia cena waha się w granicach od 500 do 600 zł za megawattogodzinę. Natomiast rachunek finalny, który otrzymuje odbiorca, no wiąże się jeszcze z tą częścią dystrybucyjną, która no ma coraz większy stopień skomplikowania, coraz więcej obowiązków. No i faktycznie finalnie te ceny no, mogą się wahać od 800 zł do 1200 zł za megawattogodzinę.
Bo to jest tak, że trzeba przyjąć, że ta część dystrybucyjna to będzie mniej więcej drugie tyle, ile sam prąd, który kupimy?
To zależy. To zależy. To znowu zależy od tego, jakim jesteśmy odbiorcami. Dla największych odbiorców to stanowi w granicach 20 do 40% wartości jakby kosztu zakupu energii elektrycznej. Dla mniejszych odbiorców może stanowić nawet większą wartość niż ta część związana z samym zakupem.
Czyli więcej niż pół. Mhm. A co się daje optymalizować? Tę część dystrybucyjną, czy tę część związaną z zakupem, że tak powiem, gołej megawattogodziny?
Jedno i drugie. W zasadzie jakby ten proces optymalizacji po stronie jakby odbiorców powinien następować w każdym obszarze. I jakby polityki, które firmy, czy duże, czy małe, już jakby to nie ma znaczenia, no bo one uczestniczą w tym rynku energetycznym w taki sam sposób.
Jeżeli jakby byśmy popatrzyli na sytuację 15 lat temu, kiedy ten rynek się liberalizował, powstawał dopiero, no to faktycznie on dotyczył tylko dużych odbiorców. Dzisiaj dotyczy każdego odbiorcy tak samo, wręcz jakby przeszliśmy do poziomu już gospodarstw domowych. Więc każda osoba fizyczna tak naprawdę jest uczestnikiem tego rynku. I już od strony jakby i wytwórczej, i od strony odbiorczej. I teraz jeżeli popatrzymy na proces optymalizacji, to on dotyczy i kwestii zużyciowej, i tej części związanej z zakupem, ale też z obszarem dystrybucji w taki sam sposób.
Dobrze, to spróbujmy powiedzieć sobie, jak to zrobić w sposób inteligentny i sensowny, bo pierwsza taka, chciałbym powiedzieć konsumencka, no ale konsument przedsiębiorca, czyli taka reakcja użytkownika to jest taka, no dobra, to popatrzmy na rachunek, zobaczmy, ile płacimy i spróbujmy znaleźć kogoś, kto dostarczy nam ten produkt taniej. No tylko czy to rzeczywiście jest proces, czy to jest wystarczające działanie? O, czy ten proces nie powinien być nieco bardziej wielowymiarowy, żeby rzeczywiście uzyskać efekt, w którym ta energia elektryczna będzie mniejszą pozycją w naszym comiesięcznym budżecie kosztowym?
Znaczy, nie można dzisiaj patrzeć tylko na tą część zakupową. Ona jest istotna i odbiorcy są przyzwyczajeni do tego, że szukamy oszczędności poprzez to, że będziemy mieli tańszą energię. I teraz jakby te doświadczenia ostatnich lat, szczególnie od roku 2021 ze skutkami już na rok 2022, kiedy te ceny dramatycznie wzrosły i energii elektrycznej i gazu, nałożyły się też z celami klimatycznymi, które i bezpieczeństwem dodatkowo energetycznym, które jakby wdrażane jest jakby w polityce i europejskiej, ale też polityce krajowej. I to się przekłada na wszystkie te elementy. I teraz jakby każdy z odbiorców przede wszystkim powinien zaplanować, co on chce zrobić. I jakby konsekwencją i super, i mamy cel.
Mieć niższy rachunek.
I teraz jakby na podstawie jakby jak dojść do tego celu, no to tak naprawdę powinniśmy zrozumieć w ogóle, co my, jak my zużywamy dzisiaj i jak my planujemy zużywać w przyszłości. To jest jakby punkt pierwszy, czyli jakby
Czyli punkt pierwszy, jak siedzimy sobie tutaj w studio, to powinniśmy sobie policzyć, ile te lampy, które nas oświetlają i ten klimatyzator, który gdzieś w tle szumi i tak dalej, tak?
tak jest. I teraz jakby odbiorcy byli przyzwyczajeni, są przyzwyczajeni i mają do tego pełne prawo, no bo tak naprawdę sprawdzali swoje zużycie na poziomie rachunku miesięcznego. Dzisiaj każdego odbiorcę tak naprawdę powinno go interesować, jak on zużywa w każdej swojej godzinie. I jeżeli ma tą wiedzę, no to faktycznie z jednej strony jakby może iść szukać rozwiązań tańszych cenowo dla energii elektrycznej, dla tej części zakupowej, ale też optymalizować tą część dystrybucyjną. I to jest jakby coś, co jakby może mu pozwolić jakby zoptymalizować ten czynnik cenotwórczy.
To ja się domyślam, że wspomni pan o smart meteringu za chwilę, no bo jeśli mamy co godzinę wiedzieć, no to musimy mieć urządzenie, które to policzy i dostarczy te informacje. Ale w jaki sposób pomiędzy pomiarem a kosztami dystrybucji jest powiązanie? Na czym ono polega?
Czy ono polega na tym, że mamy dodatkowe opłaty związane przykładowo z rynkiem mocy.
Mhm.
Mamy możliwość, i to jest tak, że jeżeli odbiorca zużywa w konkretnych godzinach, to te opłaty może mieć wyższe bądź niższe, bądź jakby te dystrybucyjne.
Te dystrybucyjne, nie tylko cenę samego prądu.
Tak, te dystrybucyjne. No to jest jakby wynika z wprowadzenia rynku mocy dla i wytwórców, i odbiorców w Polsce. W związku z tym jakby te koszty, które jakby musi ktoś pokryć, pokrywa odbiorca finalny. I teraz jakby jeżeli mamy zrozumienie jakby swojego zużycia, no bo to, że my mamy mądry licznik, czyli ten cały smart metering, to jest jakby jedna historia.
Jedna historia.
I teraz jakby, żeby zrozumieć faktycznie, jak ja zużywam, no to powinienem mieć ten smart metering, ale jakby rozbudowany o to, jak kontroluję poszczególne obszary mojego zużycia, czyli nawet w najprostszym ujęciu, jeżeli mam oświetlenie, klimatyzację, może jakieś urządzenia produkcyjne, to ja powinienem wiedzieć, jak każdy z nich zużywa. I ta wiedza dopiero pozwala mi jakby dalej.
A to jest krok wcześniej przed smart meteringiem, czyli kwestia audytu, żeby po prostu policzyć sobie każde urządzenie, tak?
Tak jest. No tą wiedzę my musimy zbudować. Albo sami, albo przy pomocy jakby wyspecjalizowanych firm, które...
Przepraszam, zadam głupie pytanie dla ludzi, którzy nie mają backgroundu inżynierskiego. I co, jak sobie policzymy wszystkie komputery w firmie i lampy, to i dodamy te zużycia z tabliczek znamionowych, to będziemy mieli tę informację, o którą nam chodzi?
No nie do końca, bo będziemy mieli bilans, ale jak to pracuje, jak to zużywa, to tak naprawdę dopiero wychodzi z faktycznego pomiaru jakby pracujących urządzeń.
No właśnie.
W związku z tym jakby tabliczka znamionowa jest potrzebna, ale jako punkt wyjścia do tego, ile faktycznie tej mocy jest,
A to jak my to zmierzymy? To ten smart metering nam rozwiązuje temat, czy rozwiązuje?
rozwiązuje. Smart metering nam rozwiązuje temat w każdym obszarze, nie tylko energii elektrycznej, bo tak naprawdę no, chcąc jakby popatrzeć na całość, to powinniśmy wiedzieć, co się dzieje w obszarze energii cieplnej, energii w zakresie klimatyzacji. To są dla każdy z tych urządzeń, bądź na każdy jakby proces zakładamy osobny licznik. Koszt liczników dzisiaj nie jest wysoki. Kwestią jest jakby to, jak my te dane jesteśmy w stanie jakby przeanalizować, bo tak jest.
I zebrać w całość i skonsolidować. I potem powinniśmy sobie wymyślić, jak zmodernizować sprzęt. Rozumiem. W sensie, ale ja jestem ciekaw, tak, ale ja jestem ciekaw, czy w pańskim doświadczeniu są jakieś benchmarki, które mogłyby nam orientacyjnie powiedzieć, ile da się oszczędzić, nie wiem, wymieniając na nowszy sprzęt komputerowy albo wymieniając klimatyzację na bardziej nowoczesną, czytaj pewnie bardziej efektywną.
Albo jak nim pracować.
Chociaż ja się zawaham o tyle, że no skoro Cały czas próbujemy oszczędzać, a cały czas zużywamy coraz więcej, coraz bardziej kosztownej energii. No to ja nie wiem, czy te nowe urządzenia rzeczywiście są bardziej energooszczędne, no ale to takie, ja nie mam tego backgroundu inżynierskiego, więc może stąd moje wątpliwości.
Znaczy konsumpcja krajowa jakby wynika nie tylko z tego, że my jako pojedyncza jednostka zużywamy więcej, bo faktycznie odbiorcy zużywają mniej w przeliczeniu jakby czy na osobę, która przebywa w danym pomieszczeniu, czy też na jednostkę produkcji. To faktycznie te działania przynoszą skutek. Natomiast jeżeli chodzi o taki benchmark, nie ma takich benchmarków, jakby, no bo każdy z tych odbiorców ma trochę inną sytuację.
Jasne.
Ma inny sprzęt. Możemy powiedzieć, że te oszczędności mogą być na poziomie 5%, no, a mogą być na poziomie i 50%. To wszystko zależy od tego, w jaki sposób i jakie działania my technicznie, technologicznie przeprowadzimy.
Jasne. Ale znając swoją firmę i rozumiejąc wszystkie urządzenia, które w niej są i to, ile one zużywają znamionowo, a być może też po zmierzeniu procesów jesteśmy w stanie do tego dojść. No i rozumiem, że dochodzi i przychodzi taki moment, kiedy musimy jednak pójść na te zakupy i dokonać inteligentnego wyboru dostawcy. I teraz jakie mamy opcje? Co możemy wynegocjować? Czy lepiej jest na przykład iść do tych dużych koncernów energetycznych, bo są duże i nie będą robić głupich niespodzianek, czy lepiej szukać jakichś alternatywnych dostawców, co jest bezpieczniejszym rozwiązaniem? Nie wspominając o tym, czy spot, czy stała cena, co pewnie zależy też od fazy rynku, czy ceny są raczej w trendzie wzrostowym, czy spadkowym. No i zostało nam 60 sekund na odpowiedź, to nie będzie prosta sprawa.
Jasne, natomiast jakby no, kwestia jest tego, na czym mi zależy, no bo jeżeli jakby zależy mi głównie na bezpieczeństwie, to muszę szukać dużych podmiotów, faktycznie stabilnych.
Niższy rachunek, to zawsze jest to samo.
Jeżeli jakby, natomiast nie patrząc na to, powinienem szukać największej możliwej elastyczności, bo w momencie jakby przez ostatnie lata doświadczyliśmy cena spotowa, cena terminowa, powinniśmy jakby mieć możliwość połączenia jakby jednego i drugiego rynku, powinniśmy mieć możliwość tego, żeby faktycznie wyjść z odsprzedażą, bo to też jest tak, że dużo odbiorców ma swoje źródła, dużo odbiorców planuje swoje źródła i powinni mieć możliwość, krótko mówiąc, jakby budowania takiej pozycji handlowej, czyli i mogę kupić, i mogę sprzedać, mogę skorzystać z rynku i spotowego, i z rynku terminowego.
Czyli cena spotowa. Artur Sarosiek, prezes Energy Solutions. Od razu zapraszam na kolejną rozmowę poświęconą wyłącznie procesowi kupowania, bo coś mi się wydaje, że tutaj jest bardzo dużo rzeczy do powiedzenia. To była dłuższa rozmowa w Biznes24.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękujemy.
Dziękuję.